Siemanko widzowie, to będzie taki shot z live'a, zapraszam na moje live'y. Będziemy robić podwójne 180 Eluwina, daj mi wina. Witam czatowców, live'ówców, Tory Reku Official, Play Plaux i Noob. Zaraz mi rozwalę łóżko, ale najpierw muszę zrobić podwójną 180. Jak zrobię podwójną 180, kończę ten odcinek. Zrobię. Trzeba mieć odpowiedni Nie, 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 nie. Dobra. O, było to. Odtąd, tak? O, o, o. Czat, zrobię to. Czat! Jest to. Dziękuję, podwójna 180. I koniec shotu z live'a. Siema!